Czy jest ci smutno? Może siedzisz w domu? Pada deszcz? Nie masz znajomych? Jeżeli tak, doskonale się składa, bo specjalnie dla Ciebie mam niesamowitą ofertę 6 miesięcy Amazon Prime Video od Playa dla klientów abonamentowych, a do tego Twitch Prime w pakiecie. Koniecznie śledźcie mojego Instagrama, bo tam w przeciągu kilku dni pojawi się niesamowicie fajna akcja związana właśnie z tym. Będzie checklista filmów, będzie fajne wyzwanie, także followujcie Instagram Gimperowski, żeby nie przegapić. No więc dobrze, mój kochany albo moja kochana, ruszaj się teraz i zakładaj konto na Amazon Prime Video. 6 miesięcy możesz dostać. No mówię tu do ciebie z tego telewizora, popatrz w te oczy i skmin, że trzeba to zrobić. Link i więcej informacji w opisie. Proszę się ładnie uśmiechnąć. Kocham was. Witam serdecznie, kolejny overek. Wyzdrowiałem, jak zresztą widzieliście. Ale coś wam na poprzednim Overwatchu obiecałem, kochani. I zamierzam tę prośbę, tę obietnicę spełnić. Uwaga, uwaga. Tada! W ramach solidarności z Filipem kupiłem sobie koszulkę z Minecrafta. Arek mnie nie lubi chyba, bo tu są zielone elementy, a on glina kluczuje. Będzie musiał taką maskę tutaj dać i liczyć, że się nic nie rozwali. Powiedz, Arek, jak bardzo mnie lubisz w skali od 1 do 10.
W skali od 1 do 10, Tomek, kocham cię 420 na 10.
Kozak, ja ciebie też. A my lecimy sobie z niesamowitymi pracami na niesamowitej grupie. Informacyjnie jeszcze podrzucę, że wybieram się na małe wakacje na chwilę, na 2 tygodnie dokładniej. To oznacza zastępstwa na najbliższych overkach, pewnie mniej aktywności ogólnie. I myślę, że potem zrobimy sobie jeszcze z 2 tygodnie przerwy, żeby wam przygotować nową, odświeżoną jakąś fajną wersję, coś usprawnić w tym formacie, bo to zawsze fajnie od czasu do czasu coś nowego zrobić, żeby to nie stało w miejscu. Nie, ja tak lubię sobie tweakować czasami, więc tego się możecie spodziewać. A my tymczasem zaczynamy. Jeżeli chodzi o głosowanie na mem tygodnia, to tutaj proszę bardzo, Franek oraz Michał walczyli o to zaszczytne miano. I uwaga, jeśli czujesz się niepotrzebny, pomyśl o nabojach w miniganie Filipa. Są bardzo potrzebne, proszę nie hejtować, solidarni z Filipem. I tutaj wygrywa haha 10 tysięcy, wry ma 4 koła tylko. Zjemy 10 tysięcy kalorii czekoladek, ciasta i słodyczy, to ja powtórzę. Otyłość, nadciśnienie, cukrzyca. Wcale nie. I widzę, że mem słabszy, bo przegrał. Tutaj mamy, no tak, 2/3 głosów na tego mema. Zobaczmy, jak wyniki rozłożyły się na profilu instagramowym hajsownicy Gimpera. I tu mamy przewagę mniejszą, ale również widoczną. Także gratulacje. Franek Lica. Gratulujemy. Dużo braw. Tu wyskakują ręce, wszędzie klaszczą. Zobaczymy, czy będziemy klaskać bohaterowi Ban czy Szpan. Dziś na celowniku Bartek. Jest info, kiedy chcesz zjeść płatki, ale jest za mało mleka, ale zauważasz drugie jeszcze nieotwarte mleko. No to takie mem z kategorii średnich mocno i tak też uznali użytkownicy, bo mamy 16 tysięcy głosów na bana, 7 tysięcy tylko na haha. Tu jest literówka, to jest błąd ortograficzny. No jest to taka praca na niewysokim poziomie. Głos społeczności przemówił. Zobaczmy, czy Bartek spróbował nas wyprzedzić i może usunął swojego posta. Nie usunął go, ale 7 tysięcy lajków tutaj pod nim zebrał. No i tutaj zobaczcie, że pomimo, że ban czy szpan, to Daniel na przykład na mem tygodnia go nominował. Ale bardzo mi przykło, Bałtku, przegłałeś w naszym teleturnieju. Gdzie go mogę usunąć? Usuń post, włącz zatwierdzenie postów, włącz komentowanie, wstrzymaj na 30 dni, ukryj wszystko, uzyskaj pomoc. Hmm? Halo, Facebook! Ty, no dobra, no to go na... No bo nie ma opcji, to dobra, to na 30 dni go wstrzymam. Nie będziesz widzieć postu Bartek, ale to nie to, że on ma, nie... Co to... No dlatego nie jestem fanem tego nowego Facebooka. Dobra, zrobimy tak. Usuwamy posta, wejdziemy na listę członków. I nie znajduje mi Bartka, jak go daję w wyszukiwarkę? Może chłop bana za coś innego. To może dlatego go nie mogłem usunąć, że on, już go nie było. A może on wyszedł z grupy, żeby bana nie dostać. Spryciula. Zamiast kasować post, no to gratulujemy Bartkowi, że zrobił unik. Zobaczymy, czy następny delikwent w kolejnym tygodniu też będzie taki szybki. Ale my dzisiaj tak generalnie nie o tym. Miało miejsce Fame MMA 7 ostatnio. Ja byłem dużym fanem, moim zdaniem najlepsza gala z dotychczasowych. Zobaczmy, co na to internet. Nikt. ZTM podczas pandemii. <laughs> O nie, co to? Chłop w masce i Polak. Polak jaki knockout dostał, Boże. O nie, to freestyle Parisa Platynowa w wersji Fame MMA. Stary leży najebany na wersalce. Stara trzese <laughs> sobie tu na tarce. Twój stary kręci się jak bęben w pralce. Rozjeżdżam se wszystkie paski, jakbym jechał sobie walcem. Wjebałem się tutaj tańcem. Twój stary jest obsrańcem. Robię zygzak po zażyganej klatce. Potem ujebane palce. Kiedy podcierasz się już 243 raz, papier nareszcie jest czysty. Tak się zdarza czasem. O nie! <laughs> 100,2 kilometra poleciał. Leć, Adaś. Kiedy jednak miała 15 lat. <laughs> Tak jest. Dzień 126, a oni nadal nic nie podejrzewają. Popo jak się wkleił. Ale to, że Popek wygrał technicznie przez dźwignię, a nie nokautem, to jest szapoba. Hmm? Polak leży? Hmm? Polak wygrał. <laughs> Ej, a to nie powinno być tak, że skoro chłop znokautowany, a drugi typ zdyskwalifikowany, to remis? No nie wiem, nie znam się na zasadach, więc jak ktoś jest mądrzejszy ode mnie, może w komentarzach właśnie wyjaśnić, nie? Bo to dziwne trochę, nie? Bo rozumiem w sytuacji, gdyby chłop zrobił coś nieprzepisowego, a drugi by stał cały czas w gotowości. No to git, wiadomo, że wygrał, no bo tamten dyskwalifikacja, ale jak typ się leży i nie rusza, a drugi dyskwalifikacja, to mi to na remis idzie, nie? Ale może ten. Właśnie dajcie znać, jak ktoś zna zasady, jak ktoś ocenia, to właśnie to się dowiemy wszyscy. Mów kurwa, albo nie wyjdziesz. <laughs> Nic ci nie powiem, ty jebana pało. <laughs> I Filip go zastrzelił. Polacy, Bitwa Warszawska, bolszewicy, <laughs> Europa. Polska górą. Mamo, kupimy Amadeusza, mamy Amadeusza w domu. Amadeusz w domu. <laughs> O, jakaś wideo przeróbka. Wideo przeróbka nadesłana przez internautę.
Przysięgam ci, jutro cię kończę. Kończę cię. Nie ma cię. Nie ma cię.
O nie! <laughs> Nikt, debil na korytarzu podczas lekcji, <laughs> co? Ale głupie. Ona? Też ona po czterech kieliszkach. O nie, Marta, jaka załatwiona też na tym fejmie. Jeb, dup, o kur... monitor się rozjebał. Głupie. <laughs> Chłop Simą. <laughs> Tak by było moim zdaniem lepiej, ale tak fajny mem. No piękne. Kasjerka, gdy dałem samych drobnych, też żabka tutaj naklejona. Przełóż Adriana i rozwiąż równanie. <laughs> 4 minus 4 równa się 9. To trzeba przełożyć, czekajcie, żeby wyszło 9, to najlepiej by było zrobić... Można równa się przełożyć. A, wiem, to można wziąć tego Adriana, który w dziewiątce jest jakby w dolnej części kwadratu i go tak cyk, przełożyć i będzie 0. I będzie 4 minus 4 równa się 0. 9 minus 4 równa się 5 jeszcze można zrobić. A, faktycznie, bo można wziąć... A, tak, można wziąć z prawego boku kwadrata w dziewiątce i będzie tu piątka, a ułożyć go tam na górę i będzie 9. Ale będzie 9 bez tego dolnego, więc nie wiem, czy to się liczy. No, ktoś poprzeklejał. <laughs> O, na masażu, proszę bardzo. <laughs> Ja, jak źle.
Ziobro, kurwo jebana! Przestań mi kurwo rodzinę prześladować!
Ziobro! <laughs> Ale śmieszne. Ja pytam się starego, czy kupi trampolinę. On nie chce, ale w końcu go przekonałem. Stary i trampolina po tygodniu. <laughs> O, jak dobrze.
Teraz wam pokażę shotgun.
<laughs> Ale jak się bezgłośnie przewrócił ładnie. Janusz Korwin-Mikke, feministki. Aj, aj, aj. Kiedy minutę leżałeś nieprzytomny na macie, a sędziowie budzą cię i mówią ci, że wygrałeś. Tak, to tak dobrze pasuje do tego. PiS Polska. <laughs> Tracisz obywatelstwo, Andrzej Duda wyjaśnił kolega. Ostatnio na grupie stało się popularne wrzucanie banerów. Nie oszukujmy się, że są to prace czysto amatorskie, niedopracowane, kompletnie nietrafione. Twórcom tych banerów brakuje podstawowej wiedzy w tej dziedzinie, dlatego polecę pozycję książkową Designing with the Mind in Mind. <laughs> Brawl Stars i Fortnite. YouTube.com, Gimperowski, to ja, Foris. O, jakie dobre. Dzień 152, nadal nic nie podejrzewają. Umiecie tak pływać, czy nie umiecie? Kiedy dowiadujesz się, że jednak nie miała 15 lat, to nie, jaki smutne, do tego zaszła w ciążę, nie. Oj, oj, oj. <laughs> Wet floor. Ona, nie jestem łatwa, też ona po dwóch kieliszkach. <laughs> Wingardium Leviosa. Korwin, feministki, cukier, co? Co to jest? Jajko przyzywające kota. Gimper? Czemu? A 2 miliony subów. <laughs> To śmieszne, podoba mi się. Nie chcesz, żeby się śmiali? Zasubskrybuj kanał, byku. <laughs> Ona, nie jestem taka łatwa, też ona po dwóch piwach. Polska według TVP, Polska według TVN-u. <laughs> Chłopa co zasysa. Nareszcie się obudziłeś, nieźle ci Magical przyfasolił. Jaka pandemia, jaki kryzys, pospiesz się, bo zaraz ogłoszenie wyników. W końcu to pierwsza gala Fame MMA, więc fajnie jakbyś jednak przy tym był. Ej, nie mogę, patrzcie, nie mogę zlajkować, mam tylko komentarz. A dlaczego? Bo tu normalnie mam ten? Co się z tym Facebookiem dzieje w ogóle, słuchajcie. A chcę lajka. Nie mogę dać lajka. What the hell? Ej, a działa już koksu 5 gram.pl? Nie udało mi się naprawić błędu ze zdjęciami, na razie strona pozostanie zamknięta. Można było wygenerować każdą twarz z tym, z koksu 5 gram sobie. Nowa gra Marvela. Ja strzelam z wiatrówki do szpaka, inni ludzie na koncercie. To jest z tego filmu, który się nazywa I zajebałem. O, jakie to jest piękne.
A mi dzisiaj Jarosz mówił, dzisiaj, jeśli dotyka palcami, to możesz jebać. I zajebałem.
To jest taka dobra pasta. Czy pasta to tekścik. Jeżeli dotyka palcami gleby, to możesz je... I zajebałem. <laughs> Król, kocham go. W dzień pięknością, w nocy zaś szkaradą. <laughs> Juko biedna, Boże. Kiedy jednak nie miała 15 lat, prokurator ja. <laughs> Z Michaelem Jacksonem. Fame MMA 7 to najlepsze, co spotkało tę grupę. Ja się zgadzam. <laughs> O nie. No nie. Adrian. Adrian Polak na zastępstwo na overka. Dawajcie znać, którego zawodnika Fame MMA chcielibyście zobaczyć, to może uda się, kurde, dogadać kogoś. Chłop na zjeżdżalni. Wi-Fi w całym domu, Wi-Fi w moim pokoju. WF-ista, gdy ktoś kopnie piłkę do siatkówki. Jakie dobre memy. Wstawaj, wstawaj, Adrian, znowu wygrałeś jednogłośną decyzją sędziów. Szatnia dziewczyn. Kto wymyślił WF na pierwszej lekcji? Szatnia chłopców. Oj, to prawda. Mama, ale budzisz mnie na fajerwerki. Już za 2 tygodnie. COVID-19 szkoła. Kiedy mama wchodzi się do pokoju, masz 0,03 sekundy, żeby położyć się w pozycji do spania. Was też wkurzają te zdjęcia z odbiciem? Tak, 100% jak Gollum wygląda na tym zdjęciu. Boże, jak źle. Biedna dziewczyna. O Boże, on go zabił. Nie mogę na to patrzeć, ale mu zajebał. Daj powtórkę. Nie powinno być, ale mu zajebał. Tak. <laughs>
Zobacz sam, jak tu mi się skaczą tam i siam.
Głupie. Rozmowa chłopców w szóstej klasie. W sumie Ferrari nie powinien za ten cios zostać zdyskwalifikowany. Nie, co ty mówisz, przecież wiedziałeś, co on zrobił. Rozmowa mężczyzn na poziomie w liceum. Ale mu kopa zajebał. Tak. <laughs> Kiedy zajebałeś knockout życia i tak przegrałeś walkę, to prawda. Bad luck. No ale nie, no to z tego co wiem, to nieprzepisowe było, nie? Nie wolno chyba tak robić. Ona musi mieć 180 cm wzrostu, bogaty, dobrze zbudowany, dużego chuja, jakieś sportowe auto. Też ona. Jaki dobry rowerek. Szkoła, wzrost zakażeń. Piąteczka zbita. <laughs> Z małpką klasyk. Donald Trump, content polskich tiktokerów, TikTok. Kiedy leżałeś minutę nieprzytomny, ale i tak wygrałeś jednogłośną decyzją sędziów. Hackerman. Sprzątaczka, kiedy ktoś przejdzie po mokrym. <laughs> To ma sens. <laughs> Oni faktycznie to... <laughs> Ej, nie zapamiętałem z tego, że to aż tyle trwało, że oni tak stali. Pamiętam, że to było pasywnie w miarę. <laughs> Jakie dobre, czemu to ma tak mało lajków? Laska, z którą idziesz spać, laska, z którą się budzisz. Kiedy zamiast ok piszesz k i zastanawiasz się, co zrobić z zaoszczędzonym czasem. O, jak dobrze. Cyk plus cyk równa się seed. Coś w tym jest. Kiedy słyszysz, jak nowi widzowie Fame MMA dziwią się, że Polak wygrał walkę przez decyzję sędziów, będąc nieprzytomnym. A tak, na niewtajemniczonych robi to spore wrażenie. Chłop na łóżku z Minecrafta. Kiedy rodzeństwo mówi, ledwo cię dotknąłem. <laughs> Gimper mówi, że można raz na jakiś czas wysyłać zdjęcia swoich Kropeczka druga, ale słodziak. Nie wiem, czy już tego nie widzieliśmy, ale piękne. O, to ja jak w piłkę grałem, kozak. Patrzcie na to, jakie bramki. Cyk, widziałeś to? Widziałeś to? Patrz, gościu. Siup. A bramkarz okazał się trochę lepszy. Beka z hejterów. Chłop tu na tym. Ze spadochronem leci. Nasi tarabany. <laughs> Chłop na desce. Zobaczmy jakieś filmaski.
Siema, dzisiaj pokażę wam podstawowego lockinga. O ja. O kurwa.
Pochłania mnie balanga, zapraszam cię do tanga, zapycham prawą dziurkę i rucham twoją córkę.
A słuchajcie, na buntownikach Boxdela jeszcze widziałem, że jest dużo memów. Możemy sobie ukraść trochę kontentu dobrego. <laughs> To jest hicior. <laughs> Adam Małysz. No i czego ryczysz, że w całym domu słychać?
Czają się na siebie zawodnicy.
Adrian Polak wylogował się podczas walki. <laughs> I te itemki. Gdy zaczynasz grać w RPG, zakładasz na siebie każdy item, który ci wydrobi. <laughs> Popuść.
Koksu 5 gram, odlecieć sam w
Krainę zapomnienia.
Treyway, these niggas said it hurt me, I ain't heard you. Get the fuck up out my fucking face before I murder you.
Kozak. Nikt, dosłownie nikt, mój stary po 5 piwach.
Wolę przegrać z Mariuszem niż wygrać z jakimś kurwa Najmanem.
Ta, powiedział, że z Najmanem chciałby walczyć. No to prawda. <laughs> Z Gredek dostał skarpetkę. Gredek jest wolny. Nie z Władcy Pierścieni Gollum wklejony.
Obiecuję wam wszystkim, że wracam tutaj za półtorej godziny i świętuję z wami wygraną.
Dlatego się nie kozaczy. Stifler miał śmieszne wejście, jak te typiary tam mu te trumny niosły, nie? 9 hasnuje, monsterka i będzie git. Sędzia gratulujący wygranej, nieprzytomny Polak. Ja udający przed mamą, że brat mnie pobił. Polak, wstawaj, wygrałeś, sędziowie. Według panujących przepisów dyskwalifikacja jest uzasadniona, bo po oddaniu pierwszego ciosu Polak był już nieprzytomny, a podczas zmierzenia drugiego ciosu, podniesionego dotknięcia, Polak trzymał ręce na macie, więc dyskwalifikacja nie jest bez powodu. Nie stoję po stronie żadnego z chłopaków, cieszę się, że zażegnali konflikt. Kolano miał na macie wtedy, nieważne czy ma ręce na macie, czy na dupie, żadne kopnięcie na głowę, czy kolano czy normalnie nie jest dozwolone. Ram pam pam, jeb jeb jeb. <laughs> Popuść. Marek Adbuster podał mu narkotyki? To te przedtreningówki słynne. Na legalnych środkach.
Idę kurwa po was wszystkich i was zabiję kurwa!
Na legalnych środkach, kurwa, do tego. Mądry Adbuster, no dał mi narkotyki.
Mlecyk.
Od Bihaća do Petrovca sela, do Petrovca sela.
O nie! O, kompilacje przechwałek z tym, jak ktoś w łeb dostaje, zawsze, zawsze są dobre. Jan Kigi to nawet nie jest on. E? <laughs> Wiewiór, kozak. Zawsze śmieszne. Chłop ze swojej na telefonie tylko. Ej, Julka widać po mnie.
Czają się na siebie zawodnicy.
Oj, będzie...
O, jak dobrze jest dzisiaj. Ty, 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 ty. Ja babci kupiłem ci krasnala do ogrodu. Krasnal. A taki krasnal z 1,90 m to ja nie wiem.
Siódemce w Łodzi i akurat ci dwaj wytatuowani aż po same dżentelmeni, których pojedynku chyba nikt nigdy by się nie spodziewał.
Napierniczali się kule
Damian Zduńczyk Stifler, czyli ten Johnny Bravo, co kręcił Warsaw Shore z Wojtkiem Golą.
kopytem.
Dzień dobry.
I nikt inny jak sam Popek Monster, czyli ten z hubem zielonooki potwór z bagien, który tylko czaił się, by wykręcić suty Stiflerowi.
Ubity wielki kloc.
Dwa potężne fejmy, dwie potężne muskularne sylwetki stały naprzeciwko siebie, czekając na sygnał od sędziego. Sędzia ostrzegł Stiflera, że gdy tylko ten postanowi zakręcić w trakcie pojedynku, to niestety będzie zmuszony go na zbity pysk i przerwać pojedynek, gdyż iż ponieważ ustalił, że kręcenie w trakcie pojedynku nie wchodzi w grę.
Kopytem. Wypierniczyć kopytem.
Popkowi natomiast powiedział, że jeżeli po pojedynku wykryją u niego koks, to chcąc nie chcąc również będzie zmuszony podjąć odpowiednie kroki, by ukarać popuśkę. Sędzia spojrzał na zawodników. Jesteście gotowi? Spytał.
Tak!
Odpowiedział Popek. Nie, odpowiedział Stevie.
Jak to nie?
No trochę się cykam, delikatnie się i takie tam, bo Popek jest taki duży i legendarny.
Sram.
10 minut? Co? Nie, to nie ma szansy. Ja myślę, że to czekałem na puentę, mówię, ile można, nie? Że z półtorej minuty może, a 10 minut, sorry. Top 10 ulubionych raperów Neumana, Mata. <laughs> Na wygrał teraz. Street Beer, tylko zwycięzców na niego stać. <laughs> Ojej, jaki dobry overek dzisiaj. I chyba pierwszy raz, jak są najlepsze memy z Fame MMA, to się udało zrobić tylko memy z Fame MMA, bo ich było wystarczająco dużo. Coś pięknego. To tyle na dziś, odmeldowuję się. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę, kochani. Byliście wspaniałą widownią. Ja zjeżdżam na urlop, trochę poleniuchować, za pieniądze z lokowań na overkach. A wy, mam nadzieję, będziecie dobrze się bawić na zastępstwach. I widzimy się za miesiąc. W sensie kolejny odcinek za tydzień na zastępstwie, ale ja wracam za miesiąc. Eluwina.